Yerba Mate recenzje, witam serdecznie. Dziś będę recenzował kolejną mieszankę, będzie to Mate Green Hierbas. Yerba o dosyć ciekawym składzie i dosyć dziwnym smaku. Piję już ją jakiś czas, no ale to pozwoli mi ją dobrze zrecenzować. Zacznę od składu, zawiera ona dziewięćdziesiąt jeden procent Mate Green i osiem i osiem dziesiątych y, takich dodatków jak koper, który spotkaliśmy już wcześniej, szałwia, mięta, lipa i aromat anyżowy. Mm, więc po prostu przejdę do oceny zapachu, a o składnikach i dlaczego jest ta yerba jakby ciekawa i wyjątkowa opowiem za chwilę. Yerba ta pachnie jak taka typowa mieszanka jakby ziołowa. Ten zapach szałwi i mięty pomieszany z aromatem anyżowym. To, to jest taka jakby no nalewka ziołowa, tylko bez jakby nalewki, no. Herbata ziołowa, no. Gdybym nie wiedział, że jest tu yerba, nie powiedziałbym, że jest yerba, nie czuć jej na pewno jakby w aromacie, samym zapachu. Zobaczymy, jak to teraz wygląda. Czas na ocenę składu Yerba Mate Green Hierbas. Pierwsze, co się rzuca w oczy, są to kwiatostany lipy. Musicie mi uwierzyć na słowo, ponieważ w tym jakby rozdaniu, nasypaniu nie widzę za dużych listków lipy, jednak były one naprawdę duże, z całymi pączkami, całe zamknięte, jak i rozwinięte pączki lipy się znajdowały. Oprócz tego, o mam, czy złapię, czy odsieję, to są małe ilości kopru, nie są to ilości kopru, które były w takiej jakby, w takim nasileniu jak w poprzedniej mieszance z koprem. Oprócz tego, o tu mamy kolejny kawałek lipy, no to jak, ale tak jak mówię, lipa była wcześniej w dosyć dużych ilościach, po prostu się przemieściła w opakowaniu. Oprócz tego widzę drobno pokrojone, drobno pokruszone kawałki, mm, kawałki samej mięty. Ciężko ją jest odróżnić od mm, jakby kawałków szałwi, jednak w dalszej części recenzji mam nadzieję, że przekonam Was, że ta szałwia tutaj też była. Także no, wszystko się zgadza, jest zarówno lipa, jest zarówno szałwia, mięta, koper, no aromatu anyżowego nie zobaczymy, także wszystko jest ok. Czas na najważniejsze, czyli ocenę smaku, jednak zanim do tego przejdę, powiem, dlaczego ta yerba wydaje mi się taka wyjątkowa. Ponieważ jest ona dosyć bliska, te dodatki smakowe są jakby Mm, dostosowane pod, pod nas, można by powiedzieć. Koper rośnie w naszym klimacie, szałwia również, mięta i lipa także. Jedynym takim jakby egzotycznym dodatkiem jest aromat anyżowy. Mm. O smaku za chwilę jednak ja powiem o dodatkach. Mm. Koper oczywiście recenzowałem podczas przy okazji innej mieszanki, ma on tam jakieś właściwości prozdrowotne, jednak go w tej mieszance jest stosunkowo mało, co widziałem podczas oceniania składu. Natomiast szałwia ma właściwości bakteriobójcze, możecie spróbować na przykład pić sam napar szałwi podczas jakiegoś bólu gardła, także te właściwości właśnie bakteriobójcze, prozdrowotne szałwi naprawdę się uwydatniają. Mięta dodatkowo je stymuluje i lipa również ma właściwości napotne, czyli prozdrowotne, plus jest jakby opiewana przez naszych wieszczy narodowych, także, a także takie zespoły jak chociażby Ludola na Lipę słowiańską. Także nie bójcie się tej mieszanki, jest ona naprawdę ciekawa smaku, o czym powiem za chwilę. Jednak też taka informacja dla alergików, ja sam osobiście na przykład jestem, jeśli dobrze pamiętam, uczulony na lipę. Jednak no, ta mieszanka mi krzywdy nie zrobiła. Piję już ją jakiś czas i nie zauważyłem żadnych jakichś takich niepożądanych działań. No ale pamiętajmy też, że yerba jest wskazana jakby dla chociażby astmatyków, ale też i troszeczkę dla alergików, myślę, że przez to. Dobrze, teraz przejdę już typowo do smaku. Gorycz yerby bardzo dobrze współgra z goryczą szałwi. Jednak jeśli ktoś nie lubi smaku szałwi, niech tej yerby nie kupuje, ponieważ smak szałwi tak się wkomponowuje w ten smak yerby, że przez bardzo długi czas, jeśli nawet nie do końca, smak szałwi dominuje, bar- no, tak się miesza ze smakiem yerby, że powstaje jeden smak taki yerba o smaku szałwiowym. No według mnie ta mieszanka jest bardzo dobra. Na pewno będę do niej wracał, szczególnie jeśli miałbym jakieś kłopoty właśnie zdrowotne, jakieś przeziębienie, coś takiego, ponieważ zarówno i szałwia, tak jak wspomniałem, jak i lipa powoduje to, że yy, yerba ta ma wyjątkowe właściwości i właściwie to też możemy taką mieszankę sobie wykonać sami właściwie, jeśli będziemy mieli yerbę, ponieważ no, aromatu anyżowego za bardzo w niej nie czuć. Jednak no bardzo mi się podoba właśnie połączenie, pomysł połączenia tej gorzkiej szałwi z gorzką yerbą. No, dla mnie to jest coś, co warto spróbować, jeśli ktoś oczywiście lubi sam smak szałwi, więc polecam serdecznie. Yerba o takim słowiańskim duchu z lipą, szałwią i miętą, także naprawdę polecam serdecznie. Próbujcie. Jeszcze raz Yerba Mate Hierbas, nie wiem, czy to dobrze czytam. No i zapraszam do picia. Pozdrawiam serdecznie. Do kolejnego odcinka. Cześć.